Siadamy sobie na krześle, plecy są wyprostowane, ręce układamy na potylicy. Pochylając się do przodu, delikatnie garbimy się. Łokcie kierujemy w stronę pępka. Następnie prostujemy się i kierujemy łokcie jak najbardziej w tył na zewnątrz. Siadamy prosto na krześle. Ręce przekładamy za oparcie. Możemy złapać się za dłonie. Kierując łokcie do tyłu, próbujemy wypchnąć klatkę piersiową jak najbardziej w przód. Siadamy wygodnie na krześle. Z wdechem wypinamy klatkę piersiową w przód. Próbujemy wcisnąć górną część pleców w krzesło. Następnie wykonujemy powolny wydech. Pozycją wyjściową jest siad klęczny przed krzesłem. Dłonie układamy na krześle, ręce są wyprostowane. Pochylamy ciało w przód, chowając głowę między ręce. W takiej pozycji przytrzymujemy 5 sekund. Następnie prostujemy się.